Cieszymy się, że są ludzie naprawdę z różnych miejsc z Polski. Będzie okazja, żeby się nawzajem poznać. No i co? No i bawcie się dobrze. Brawo dla Paoli.
Próbujecie teraz z tym groove'em dodać do tego coś innego, jakieś inne nogi. Już nie robić tej podstawy, tylko cały czas trzymając, dodać sobie coś innego.
House się opiera na dwóch dźwiękach. Bum, cy, bum, cy, bum, cy. Więc tam jest bum, tam jest cy, tam jest bum, tam jest cy, tam jest bum, tam jest.
Bum, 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 okay? Jakby żeby wasze ciało czytało samo siebie, okay? Rzuciłem tam.
Poczujcie komfort bytu w tej sytuacji, komfort z muzyką, ok? Wolne tempo jest, więc można być mega, mega, mega wyluzowanym.
Ja wam pokażę, jak poruszać się po podłodze, tylko i wyłącznie po to, żeby aktywować to centrum.
Sam jeden wave taki może wyglądać w różny sposób, co nie? Bo to chodzi o to, że na jeden ruch możemy nadawać różnej jakości.
Bardzo się cieszę, że mam możliwość podzielenia się z wami moją wiedzą.
Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep.
I can't remember if I wanna hold you close. The reason must be better than being the one you chose. Somewhere at the night's end. Somewhere at the night's end. I still feel tender when I think.